Tych płytek nie kładź w swojej łazience, jeśli zależy Ci na estetyce i łatwości utrzymania czystości. Choć wiele z nich wygląda efektownie na zdjęciach i w salonach wystawowych, codzienne życie szybko weryfikuje ich praktyczność, a dokładniej jej brak. Na pierwszym miejscu znajdują się czarne, błyszczące płytki. To jeden z najczęstszych wizualnych błędów, które popełniane są w imię luksusowego efektu. Owszem, zaraz po ułożeniu i dokładnym wypolerowaniu prezentują się imponująco. Niestety, wystarczy jeden prysznic, by na powierzchni pojawiły się zacieki, osady z twardej wody, kurz oraz odciski palców. W praktyce te płytki trzeba przecierać niemal codziennie, by utrzymać ich estetykę. A i tak, przy oświetleniu bocznym, każda smuga czy kropla staje się widoczna. Efekt? Wnętrze szybko zaczyna wyglądać niechlujnie, nawet jeśli w rzeczywistości jest czyste. Drugie miejsce zajmują mozaiki z dużą ilością fug. Choć mogą wyglądać dekoracyjnie i artystycznie, są wyjątkowo niepraktyczne w codziennym użytkowaniu, szczególnie w miejscach narażonych na wilgoć, takich jak kabina prysznicowa czy strefa umywalkowa. Problemem nie są same płytki, ale spoiny między nimi, czyli fugi. Im więcej drobnych elementów, tym więcej fug do czyszczenia. A jeśli chcesz wiedzieć, które baterie łazienkowe są najgorsze w codziennym użytkowaniu, zajrzyj na nasz TikTok. Chcesz więcej praktycznej wiedzy z architektury wnętrz? Zapraszamy do subskrypcji.